Dzień dobry, Kasia Ciezak z tej strony. Witam i pozdrawiam z Bad Salzuflen. Czy wiesz, że na rynku pojawiła się absolutna nowość? Czterodniowy, intuicyjny program, by zresetować umysł, ciało i wagę? Łącząc ukierunkowane żywienie z sześcioma całkowicie nowymi, intuicyjnymi, rewelacyjnymi suplementami. Słuchajcie, bardzo proszę. Plus łącząc i wspierając organizm naszym klasycznym, czystym miąższem aloesowym aloe vera gel. Słuchajcie, dzisiaj dzień trzeci. Dzisiaj mój dzień trzeci. Fajnie, że jesteś ze mną. Bardzo dziękuję. Jeśli odsłuchałaś, odsłuchałeś wcześniejsze live'y z dnia wczorajszego i jeszcze dnia wcześniejszego, to tam omawiam dzień pierwszy i dzień drugi tego programu. Tam pokrótce wszystko przedstawiłam. W dniu pierwszym opisałam cały program, skład programu, zadanie programu oraz jak do tego programu się przygotować, jak się wdrożyć. Wczorajszy dzień opisałam ponownie, opisałam swoje samopoczucie, powiedziałam o tym, powiedziałam o korzyściach, które na mój organizm zrobił, wywarły oraz przedstawiłam plan jedzenia na dzień drugi. Każdy dzień w tym programie ma swoje motto. Pierwsze to jest zdecyduj, drugie zdefiniuj, trzecie jest odkryj, a czwarte zaangażuj się. Jest motto plus plan jedzenia plus dodatkowo zadania do wykonania. Praca domowa, można by powiedzieć. Dzisiaj mamy dzień um, odkryj, słuchajcie. Także tutaj się już troszeczkę zmienia. Jak wiemy, że podczas pierwszego i drugiego dnia skupiamy się głównie na ograniczeniu kalorii, natomiast trzeciego i czwartego dnia zaczynamy wprowadzać do diety odżywcze świeże składniki. Jak już wspomniałam, ja tutaj mam taką ulotkę wydrukowaną specjalną, którą się podpieram, także jeśli ten program będziesz nabywać, również tego dokonamy, lub jeśli będziesz gdziekolwiek indziej nabywać, również zachęcam, żebyś tą ulotkę nabył. Czyli podczas pierwszego i drugiego dnia skupiamy się na ograniczaniu kalorii, natomiast trzeciego i czwartego dnia zaczynamy wprowadzać do diety odżywcze i świeże składniki w dużej mierze pochodzenia roślinnego. Przez wszystkie dni trwania programu wsłuchujemy się przede wszystkim w swój organizm i o to tu chodzi, żeby rozpoznać potrzeby swojego organizmu, żeby być tu i teraz i tak naprawdę poczuć, czego ten nasz organizm potrzebuje. To jest bardzo istotne. Wsłuchujemy się w reakcję organizmu, jak on reaguje i wtedy go poznajemy jeszcze bardziej. Kluczowym elementem programu jest picie odpowiedniej ilości wody, co pomoże zbudować nawyk zwiększonego spożycia także po jego ukończeniu. Czyli jest bardzo istotne picie wody, o czym ja w sumie mówię tutaj za każdym razem i jak już wspomniałam, tak samo ja piję wodę po powstaniu z łóżka ciepłą. Generalnie powinno się jeść godzinę po, po powstaniu.
I piję miąższ aloesowy cały czas. I w tym programie również wspieramy organizm miąższem, bo pijemy wodę z miąższem przez cały dzień. Miąższ ma niesamowite działanie, słuchajcie, niesamowite działa na układ pokarmowy, na, układ, na przewód pokarmowy, na, wzmacnia odporność, system immunologiczny. On przede wszystkim oczyszcza nam jelita również ze zbędnych y, złogów, wzmacnia odporność i jest adaptogenny, więc on zajmuje miejsce w organizmie tam, gdzie jest jego potrzeba. Tak, i słuchajcie, w dniu pierwszym przedstawiłam już plan jedzenia i jak w dniu pierwszym był, było jedzenie, że trzymaliśmy się tylko i wyłącznie planu zawartego tutaj w tym programie D X cztery, plus mieliśmy za zadanie do zdecydowania, zadanie do analizy, tak jakby siebie samego, do analizy, takiej jakby autorefleksji, zastanowienia się, skategoryzowania swojego głębszego zdrowia pod, pod względem, biorąc pod, pod uwagę elementy fizyczne, psychiczne, emocjonalne, duchowe i społeczne. Mieliśmy się w to słuchać, zastanowić, czy wszystko gra, czy wszystko ok, czy pasowałoby, czy dobrze by było pewne kwestie zmienić. I tutaj było zadanie. Ten, to, to zadanie domowe znajdziesz w live'ie z dnia pierwszego i w live'ie z dnia wczorajszego. Także zachęcam Cię i odsyłam do tego live'a. Jeśli masz ochotę, Cię to interesuje, to zerknij. W dniu drugim, czyli dzień drugi mieliśmy zdefiniuj. Plan żywienia był taki sam jak w dniu pierwszym, czyli trzymaliśmy się tego planu, który jest tutaj zawarty, ale jednocześnie mogliśmy już wprowadzić przekąski. Przekąski, które są zawarte również tutaj w planie. To był dzień pierwszy i drugi. Natomiast dzisiaj rozpoczyna, aha, i zadanie na dzień drugi mieliśmy do wykonania, żeby istotą drugiego dnia D X cztery było zdefiniowanie obszaru skupienia z dnia pierwszego, czyli jak określiliśmy wszystko w dniu pierwszym, to mieliśmy skupienie na dniu pierwszym w kontekście i zakresie celu SMART. Czyli tutaj mieliśmy zdefiniować cele SMART, własne cele SMART. Cele SMART omawiałam, opisałam wczoraj, dałam przykłady, więc, więc zapraszam Ciebie i odsyłam do live'a z dnia wczorajszego, gdzie możesz zerknąć i zobaczyć cele SMART i przykłady takich celów SMART. I dzisiaj mamy plan na dzień trzeci i rozpoczął się dzień trzeci, czyli dzień trzeci to jest odkryj. I dzisiaj jest mój dzień trzeci. Muszę Ci powiedzieć, że czuję się świetnie. Czuję się rewelacyjnie. Jestem konsekwentna. Dzień pierwszy, drugi byłam konsekwentna bardzo. Wierzę, że będę do końca konsekwentna. Mam tak, tak wewnętrznie i tak psychicznie zakodowane.
Przygotowywałam się do tego programu, jak już wspominałam przy live'ie pierwszym, drugim, że go zakupiłam ten program dużo wcześniej, natomiast przygotowywałam się. Ja jestem, tutaj jest dużo mowy o tym, żeby się wsłuchiwać w swój organizm. Ja się wsłuchuję bardzo intensywnie, tego się można nauczyć, to można również wypracować, wejść w ten pokój, natomiast ja przede wszystkim wchodzę w relację modlitewną z Bogiem. I można by powiedzieć, że medytuję z Panem i to jest mój numer jeden. Ta relacja, intymna więź z Ojcem Niebiańskim. I tam <laughs> słucham, co ma do powiedzenia. Ale uwierz mi, jeśli to robisz, to super. Jeśli nie, to zachęcam, żeby naprawdę zamknąć oczy, odpuścić i wsłuchać się w organizm. Poczujesz naprawdę, żeby do takiej jasności dojść, bo czasem myśli wszystko się kłębi, ale jak ty poczujesz taką jasność, jak się pomodlisz, zobaczysz, że to całkiem zacznie inaczej wszystko też płynąć i zaczniesz słyszeć głos Ducha Świętego, ale zaczniesz też słyszeć, co twój organizm chce i potrzebuje, co mu pasuje, a co nie. Zaczniesz mieć taką klarowność myśli. Ja to mówię po swoim przykładzie. Chcesz? Korzystaj. Jeśli nie, nie korzystaj. Jeśli to robisz, to rewelacja. Słuchajcie, plan na dzień trzeci i czwarty, czyli dzień trzeci i czwarty dnia programu D X cztery. Będziemy korzystać z produktów tutaj naszych w tym programie i zaczniemy wprowadzać wyselekcjonowane pokarmy. I wszystkie szczegóły już się znajdują dalej. Więc ja teraz powiem krótko o dniu trzecim, a o dniu czwartym spotkam się z Tobą jutro. Także dzień trzeci praktycznie mamy ten sam plan jedzenia, który był przez te pierwsze dwa dni, czyli mamy wysoko białkowo, białko roślinne bez soi, bez... Um, dla wegan, rewelacyjne białko. Tak sobie bardzo dobre białko, słuchajcie, warzywne. Zaraz sobie tutaj przypomnę jedną rzecz, bo to jest taka ważna kwestia. Tak, bez nabiału i soi. Ok, tak zapamiętałam dobrze, ponieważ ono ma całkiem inny smak, jak już wspominałam, niż białko, które do tej pory mamy. Tu mamy pełną suplementację. Tak samo tu mamy takie, takie fajny suplement, który możemy, jak smakuje jak ciasteczka owsiane. Fajnie smakuje, to jest taka przekąska. I tutaj mamy również taką saszetkę, za chwilę Wam pokażę. Superowy napój orzeźwiający i naprawdę głodu czuć nie będzie. I oczywiście nasz miąższ aloesowy. To zażywamy w dniu trzecim, plus yy, woda. Dużo, dużo wody, czyli pijemy miąższ aloesowy z wodą, wspieramy, a, wspieramy organizm. Ale co jest istotne w dniu trzecim? To, że tutaj już możemy wprowadzić yy, posiłek. Posiłek zaczynamy wyselekcjonowane pokarmy wprowadzać. I tu jest posiłek i przykład takiego posiłku jest podany również tutaj na końcu. Fajne przykłady. Jak jesteś ciekawa, ciekawy, napisz, to Ci podam przykład, żeby sobie mogła również sama y, dla siebie lub Ty dla siebie wykonać y, Danie według tej recepty. Superowe. Ok, i zadaniem dnia trzeciego jest, czyli trzymamy się planu jedzenia, pijemy dużo wody, wprowadzamy posiłek już, wysoko wyselekcjonowany pokarm roślinny. I w co jest w dniu trzecim? Dzień trzeci odkryj. Czyli rozpoczynając dzień trzeci możemy czuć zmęczenie, frustrację, nudę, zniechęcenie, ruchliwość, brak motywacji lub głód. Ja muszę powiedzieć, że obudziłam się dzisiaj bardzo wcześnie, pełna energii. Czuję takie, nie wiem, czy to nazwać pobudzeniem, <laughs> nie umiem tego określić, bo jestem spokojna w środku, ale czuję, że mam energii dużo. Natomiast wczoraj wieczorem potrzebowałam pójść wcześniej spać, bo wieczorem czułam zmęczenie. E, muszę powiedzieć, widzę, że się w organizmie dużo dzieje i jest to niesamowite doświadczenie i niesamowite mm, przeżycie, muszę powiedzieć. Ten program najlepiej poczuć samemu na sobie. Nie da się do końca tego tak opisać. Ja tutaj Wam przedstawiam, przedstawiam Tobie po kolei, jak on działa na mnie i co on czyni, korzyści tego programu, ale naprawdę zachęcam, by, go, by skorzystać z niego samemu. Czuję na pewno lekkość. Lekkość, jestem niesamowicie wyspana ym, i dzisiaj naprawdę bardzo wcześnie się obudziłam i łączę się tutaj z Tobą. Super. Także takie uczucia możesz czuć w dniu trzecim. Nie każdy odczuwa wszystkie te emocje, ale pewnie kilku z nich doświadczysz. Są to na przykład przeszkody, które stanowią nieodłączną część życia. Nie da się ich całkowicie uniknąć, ale może z-, można nimi zarządzać przez odpowiednie przygotowanie i świadomość, że sukces przybiera różne kształty. Sukcesem jest pełne osiągnięcie celu, czyli jak już założyliśmy, że go osiągamy, ten program, że go doprowadzamy do końca, to staramy się, żeby go doprowadzić. Jednak czasem jest nim także wybaczenie sobie, gdy sprawy nie toczą się całkiem po naszej myśli. Dokładnie. To już też mówiłam we wcześniejszych live'ach. Jeśli się nie uda, jeśli coś nie pójdzie nie tak, w jakiejkolwiek dziedzinie, czy w tym przypadku tego programu, czy innego, nie obwiniaj się, nie potępiaj się. Nie warto. Wyciągnij wnioski, co można było lepiej, ale pamiętaj, szanuj siebie i kochaj siebie. Pamiętaj o tym w trzecim dniu i wyobrażaj sobie osiągnięcie celu. Jak wygląda i smakuje sukces. Jak powiedziałam wcześniej już, ja trzymam się konsekwentnie, udaje mi się, jestem przy, bardzo skoncentrowana na tym programie, cieszę się, bo się czuję rewelacyjnie i mam zakodowane psychicznie, że ja go skończę, ale to jest mój początek też, bo ja chcę dalej kontynuować. Ja i tak pracuję nad nawykami cały czas, bo nad nawykami możemy popracować. Także to u mnie już jest proces w ogóle dużo, dużo dłuższy, a tutaj, że mamy taką możliwość, którą nam firma wprowadziła, innowacyjną, intuicyjną, oczywiście chciałam tego spróbować, zobaczyć i posmakować. I sprawdza się rewelacyjnie.
I praca na dziś, słuchajcie, na dzień trzeci, jak na każdy dzień mamy zadanie, czyli praca. Zwróć uwagę, yy, zwróć uwagę pojawiające się przeszkody i potencjalne problemy, które mogą one spowodować. Czyli skoncentruj się, co Cię może rozpraszać, co Cię może przeszkadzać. Następne, przemyśl rozwiązania tych, do, dla tych przeszkód, czyli co, ty, co możemy zrobić, jaki wpływ my ewentualnie możemy mieć na to, żeby tą przeszkodę jakby usunąć. I kolejne, przygotuj posiłki, ponieważ pokarmy stanowią element programu D X trzy i cztery. I tak jak już wspomniałam, tutaj mamy plan podany yy, posiłków. Jeśli chcesz ten plan, skontaktuj się ze mną, ja Ci podam, jest naprawdę świetny. Warto się do niego też przygotować, żeby na dzisiaj, na jutro mieć przygotowane. I teraz yy, dalsze do dnia trzeciego. Zaczynamy. Szukamy rozwiązań. Yy, na początek przygotuj list, listę przeszkód, które mogą według Ciebie przerwać Twoją drogę do zdrowszego stylu życia. Tutaj bierzemy pod uwagę, gdyby coś Ci zakłócało, gdybyś nie dawała rady, nie dawał i coś się dzieje. Ja już wspominałam we wcześniejszych live'ach, żeby sobie przygotować kartkę, długopis, zapisywać wszystko i mieliśmy do dnia pierwszego, czyli do zdecydowania i dwa dru-, drugiego, dnia drugiego zdefiniowania, wszystko zanotować. Mieliśmy zadania domowe do zanotowania i mieliśmy to wszystko zrobić. Także jeśli tą kartkę masz, ten zeszyt, to wróć do tego zeszytu teraz i notuj dalej. I zapisaj, czy jakieś przeszkody się pojawiają teraz, e, które mogłyby ewentualnie przerwać Twoją drogę do kontynuacji planu. Następnie zapisz je, ym, jakie mogą one spowodować problemy i podaj możliwe rozwiązania każdego z nich. I tu są takie przykłady tych możliwych przeszkód, które mogą się pojawić, ale oczywiście nie muszą. E, ja też jestem takim typem, że ja się koncentruję pozytywnie. E, ja osobiście staram się koncentrować na pozytywie, na tym co dobrym, na rozwiązaniu, a nie na negatywie i, yy, nie na negatywie i na, yy, na tych przeszkodach. Ale ja je podam, bo różny, każdy jest inny, każdy, yy, każdy też jest z nas w pewnym procesie i każdy pracuje, yy, tutaj nad, nad sobą. Więc słuchajcie, jakie mogą być możliwe przeszkody? Praca może Ci w programie przeszkadzać, może zbyt dużo czasu lub te godziny, gdzie musisz się dostosować do szefa, rodzina, dużo obowiązków, znajomi, życie towarzyskie, nawyki, nawyki, które masz, może nieodpowiednie jedzenie. Ja o nawykach żywieniowych mówiłam też wcześniej, we wcześniejszych live'ach. Wspominałam również o tym, czego unikać w tym programie, czego nie, żeby jak ten sukces lepiej osiągnąć, żeby się zastosować w miarę możliwości do, całkowicie do tego programu. Więc o nawykach, co wyeliminować, że alkohol, kofeinę, cukry, tak zwane bez cukrów napoje, żywienie przetworzone z opakowań i tak dalej. To znajdziesz w live'ie wczorajszym.
Porażki z przeszłości. Bardzo często przeszłość nas próbuje um, trzymać w swoich więzach, więc też to trzeba przepracować, odciąć. Zamknięty umysł, czyli pewne blokady, zamknięcie na wszystko, brak takiego otwarcia na nowe, na innowacyjność, to też jest pewna przeszkoda. Finanse, brak pieniędzy, to jest wielka przeszkoda. Środowisko, stres, społeczność, obowiązki opiekuna, wyjazdy, zmęczenie, choroba. To są takie, ym, takie możliwe przeszkody, które mogą być, ale nie muszą. I teraz zadaniem na dziś, dnia trzeciego jest: zanotuj w dzienniczku odpowiedzi według poniższych podpowiedzi. Zacznij odkrywać rozwiązania. Pomyśl o następujących elementach, jakie są sposoby na uporanie się z trudnościami. Kto może Cię wesprzeć? Jakie zasoby masz do dyspozycji? Jak możesz pomóc innym? I wróć do tego, i to sobie zanotuj, i wróć do tego, dlaczego, czyli to, co stawialiśmy cel wczoraj i przedwczoraj, dlaczego wyruszyłeś w tę podróż, dlaczego wyruszyłaś w tę podróż, dlaczego rozpoczęłaś ten program. Odkryj i uczcij jedną udaną rzecz z dzisiejszego dnia, czyli doceń siebie. O tym mówiliśmy wczoraj. Doceniaj siebie, nagradzaj siebie. Nawet jeśli się coś nie uda, ale znajdź tą dobrą, pozytywną rzecz, cechę, zachowanie, które ci się udało wykonać i zrób, nagródź siebie. Przejrzyj swoje wyrazy wdzięczności i dodaj nowy za dziś, czyli wdzięczność za to, co masz, że żyjesz, dostrzeż te kwestie, które masz. Ja powiem tak, te przeszkody, one są, one się pojawiają, każdy z nich je ma. Dla mnie moim rozwiązaniem, taką może będzie moją podpowiedzią, może nie, może masz swoje sposoby, ale jedynym ratunkiem, jedyną drogą, która Ci naprawdę pomoże rozwiązać Twoje przeszkody, to jest Jezus Chrystus. Tam jak się udasz, jak się oddasz w relację i powiesz, nawet jak wypiszesz sobie dzisiaj te przeszkody, które się pojawiają, gdzie czujesz to taki, taki łańcuchy, takie kajdany na plecach, które cię obciążają. Przeszłość może twoimi myślami cały czas miota. Może się potępiasz, że ty byłeś zawsze ktoś cię w rodzinie, czy przyjaciele ciągle cię potępiali, że się do niczego nie, naduje, nie nadajesz. Wybacz, wybacz, będzie łatwiej. I uwierz, kim ty jesteś w Chrystusie, jakim jesteś kochanym dzieckiem. I oddaj te wszystkie sprawy na ręce. Jako nowe stworzenie Boże. Zobaczysz, co się będzie dziać. Wejdź w tą relację, wejdź w modlitwę, wejdź w ciszę, wejdź w pokój. Oddaj całkowicie, zaufaj i zobaczysz, jak, jak zacznie się przemieniać dużo. I pokój myśli spłynie. Także, kochani, to jest na dzisiaj tyle, dzień trzeci. Ja kontynuuję dzień trzeci programu. Muszę powiedzieć, że jest to naprawdę, czuję się, jak już powiedziałam, rewelacyjnie. Teraz na koniec pokażę Ci, wczoraj pokazałam tą rewelacyjną, smaczną, arbuzową mm, taką wodę, co się robi, taką tabletkę, suplement, niesamowite wsparcie organizmu, ale dzisiaj chcę, ci, chcę Wam pokazać jeszcze, jako, jak fajnie działa. Y, mamy tutaj taką saszetkę.
Yy, saszetkę, która jest, ma troszkę taki smak kwaskowaty. Po nim głodu nie ma, słuchajcie. Yy, całkowicie też nowa. Ona jak Wisolwit, Vibovit, jak pamiętacie. Bardziej Wisolwit, bo Wisolwit był taki kwaskowaty. I pokażę. O, widzicie? Troszeczkę. I pomieszam z wodą. Pokażę, jak ona będzie fajnie też musować, ale <clears throat> słuchajcie, ona naprawdę ma taki smak, <clears throat> przepraszam, lekko ostry, cytrynowo-imbirowy, pieprzny. I powiem Wam, nie, to musisz spróbować sama, sam. E, to jest napój, tutaj jest dużo magnezu. On też, wsparcie jest minerałami, ale i magnezu dużo. No i słuchajcie, i on ma taki, jak powiedziałam, taki smak kwask, kwaskowaty, pieprzny. No nie umiem Wam smaku opisać. Musisz go spróbować po prostu koniecznie sama. Ale ciekawy, troszkę kwaśny, ale tu jest pieprz cyjany też, także taki pikanteria troszeczkę jest. Także mamy dzisiaj pikanterii trochę. Słuchajcie, tyle ode mnie na dzisiaj. Zapraszam Cię do, do wrócenia do live'u pierwszego, do dnia pierwszego i dnia drugiego w live'ach z dnia pierwszego i dnia drugiego. Dzisiaj trzeci, a jutro się zobaczymy na dniu czwartym. Pozdrawiam Cię, błogosławię. Pamiętaj, dasz radę, możesz. Jeśli jeszcze nie masz tego programu, zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Powiem Ci, jak nabyć, powiem Ci, jak nabyć ze zniżką, a być może jesteś zainteresowana, zainteresowany współpracą na bardzo dobrych warunkach, więc skontaktuj się ze mną, a udzielę Ci informacji. Pozdrawiam, do widzenia, pięknego dnia, pa pa.